Kiedy dwa mądre dzieciaki kłócą się, czy odpowiedzią było dwadzieścia jeden czy trzydzieści siedem, a ty wiesz, że prawidłową odpowiedzią jest syntax error. Nauczyciel, kiedy pomaga komuś obok twojej ławki. Mina mojego nauczyciela, kiedy słucha mojej prezentacji. Kiedy oddaje swoją pracę nauczycielowi. Jak zapłacić podatki? Jak kupić dom? Jak znaleźć pracę? Co się uczymy w szkole? Zbijak na W F-ie. Jak to wygląda? Jakie to uczucie? Kiedy nauczyciel zmazuje tablicę, a ty jeszcze nie zdążyłeś przepisać. Kiedy powtarzasz klasę i jesteś o rok starszy od reszty. Kiedy naprawdę długo się uczyłeś, a i tak dostajesz pałę z kartkówki. Kiedy nie uważasz na lekcji i nauczyciel zadaje ci pytanie. Litera X i Y w alfabecie. Litera X i Y w matematyce. Sprawdzian będzie łatwy, jeżeli poważnie przysiądziecie do nauki. Błędy czynią cię silniejszym. Osoba, która wymyśliła zadania domowe. Nauczyciel, kiedy widzi, jak ktoś jest dręczony. Nauczyciel, kiedy widzi, jak ktoś żuje gumę. Ja używam innej metody do rozwiązania zadania. Mój nauczyciel matematyki. Jak masz na imię jako rycerz? Ja chwilę później po napisaniu sprawdzianu.